Siemka, witam w kolejnym odcinku z Drakensanga. No i dzisiaj trochę sobie przegadamy, bo jest kilka fajnych tematów, między innymi nowości w Drakensangu, czyli nowe mapy, itemy, questy. Pogadamy sobie też o coraz większym pay to win, jaki w gierce występuje. No i powiem wam, ile ja na gierkę wydałem. Opowiemy też o gildii i o jej przyszłości, jaka ją czeka. No i też powiem wam, jakie są plany po wakacjach na tutaj dalszy rozwój. Wiem, że nie wszystkie te tematy mogą was interesować, więc dam tutaj takie kafelki, no i będziecie mogli sobie przewinąć do momentów, które będą was interesować, no a w tle będą jakieś urywki gameplayu. Jeszcze na wstępie chciałem zachęcić was do kupna wspierającego. Jak będzie nas dużo, to za zgromadzony pieniądz wykupię Big Point, no i uczynimy Drakensanga wielkim znów. No i zaczniemy sobie, myślę, od najciekawszej rzeczy, czyli wpisu jednego z adminów na Discordzie Drakensanga. I pochwalił on się, nad czym aktualnie pracuje studio. I są to m.in. jakieś małe poprawki do PvP, no więc to raczej nikogo za bardzo nie interesuje. Mamy tutaj ten event rocznicowy, no więc pewnie jakieś tam drobne, drobne poprawki, no bo wątpię, żeby coś się zmienił, choć byłoby fajnie, jakby dodali jakieś nowe rzeczy. Ten event piracki, o nim sobie opowiemy w dalszej części, czyli że ten Drakensang dużo bardziej zmierza do pay to win. No i mamy tutaj tą najciekawszą rzecz, czyli to Content Expansion, czyli nowe mapy, questy i itemy. No i teraz sobie trochę pospekulujemy. Te nowe mapy zapewne zostaną dodane na przedmieściach Karthun. Tam na mapce są zaznaczone tereny, do których nie możemy wejść, więc pewnie tam coś się pojawi. Te questy raczej będą dla osób tak mniej więcej 60 poziom, bo w pewnym momencie jakby lecimy z fabułą, misje się kończą, no a nam dalej brakuje bardzo dużo leveli do tego setnego, więc te questy pewnie będą dla tych osób. No i itemy. Tutaj mogą być dwie opcje, albo jakieś fajne itemy, na przykład te mityczne, jakieś pierścienie, coś fajnego, albo po prostu nowe warianty itemków, które będą mogły nam wylecieć, na przykład legendarnych, no i po prostu to będzie takie, o, nowe skórki i tyle. Więc mam nadzieję, że będzie to jednak ta pierwsza opcja. No i na pewno będziemy obserwować, co tam zostanie dodane. Teraz przejdziemy do gildii, którą założyłem gdzieś na początku wakacji. No i minęły 2 miesiące. Przez gildię przewinęło się naprawdę sporo osób. W pewnym momencie mieliśmy prawie 2 pełne bractwa, czyli około 100 osób. Tam trochę brakło, No ale naprawdę to zaangażowanie i liczba osób, które chciały dołączyć, było ogromne i naprawdę tego się nie spodziewałem. Myślałem, że jak wiecie, zapełnimy jedno bractwo, to już będzie duży sukces, no a tych osób było dużo, więc no naprawdę fajnie. No i przez te 2 miesiące przewinęło się naprawdę tutaj sporo różnych charakterów, więc wiadomo, że też były kłótnie, niektóre mniejsze, niektóre większe. Przy tych większych tutaj byłem, starałem się jakoś tam to łagodzić, choć wiadomo, że no jak kłócą się dwie strony, no to zawsze jedna myśli, że ma rację, druga tak samo. No i ja mogę odpowiadać tylko za siebie, na pewno przepraszam niektóre osoby, bo myślę, że zostały mniej bądź bardziej pokrzywdzone, ale po tych 2 miesiącach myślę, że to się unormowało, utworzyła się tutaj społeczność. Są też nowe wymagania, czyli 100 wiedzy, setny poziom wiedzy trzeba mieć, żeby teraz dołączyć. No i powiedzmy, że ten progres trwa, pewnie w ostatecznym rozrachunku, tak mi się wydaje przynajmniej, że będzie jedno bractwo, no chyba że będzie jakiś pik osób, które będą chciały dołączyć, no to wtedy tak jak teraz będziemy grać na kilka tych bractw, no bo i tak najważniejszy jest ten Discord, no bo na nim się najwięcej dzieje, tak, jakieś kontenty, pomoce i tak dalej, to wszystko odbywa się na tym Discordzie. No i dopóki będą osoby w bractwie, to ono będzie trwało. Ja w tego Drakensanga no nie gram dużo, kto tam jest w bractwie, to wie, że jestem rzadziej niż częściej. No i takie tutaj nadzorowanie ogólnie całej gildii przypadło na Radę Gildii, więc tutaj serdeczne pozdrowienia dla Flashera i Megumina. No i ja tutaj już raczej za dużo o gildii nie będę wspominał. Jestem w niej, jeśli chcecie dołączyć, to zapraszam. Na pewno jak będą większe eventy, to będziemy sobie wspólnie grać. A jak już wykupię tego Drakensanga, to na pewno dodam aktualizację, która doda jakiś fajny content dla bractw, no i wtedy podziałamy coś więcej. Od czasu do czasu pojawiają się komentarze z pytaniem, ile wydałem na Drakensanga. I odpowiedź może zaskoczyć, na wojownika nie wydałem ani złotówki, na maga natomiast 8 ziko, na 3 dni premium albo garść mrocznych monet, już tutaj nie pamiętam. I napiszcie w komentarzu, ile wy wydaliście, bo w sumie jestem ciekaw. I przejdźmy teraz do tematu pay to win w DSO, bo w grze od zawsze za pieniądze można było kupić premium deluxe, mroczne, czasem jakieś skrzynki z egzotycznymi itemami, no i te pelerynki, które zwiększały drop postępu z eventów. I było to spoko, bo jak ktoś chciał, to sobie chciał, to sobie to kupywał. Miał jakieś fajne nowe skiny, robił szybciej event i miał ten progres szybciej, ale zawsze dla tych użytecznych rzeczy była alternatywa. W postaci na przykład dłuższej farmy danego eventu albo kupienia za mroczne monety konkretnych rzeczy. No ale je możemy wyfarmić grając i nie potrzebujemy płacić do tego. Niestety w ostatnim czasie zostały dodane użyteczne rzeczy, które można kupić tylko za pieniądze. Na przykład ta peleryna do międzyświatów, która pozwala wyfarmić klejnot Wiecznego Gniewu, który jest jednym z bardziej użytecznych w grze. W sklepie teraz są złote skrzynki z pyłem. Za 200 ziko możemy kupić pół miliona błyszczącego pyłu i ta tendencja bardzo mi się nie podoba. Ten nowy event piracki, czyli ta mapa dostępna do zakupienia za mroczne monety, dokładnie 5000, jest spoko, no bo te mroczne możemy wyfarmić na krwawych skrzynkach i zrobić sobie city opening. I bardziej chciałbym, żeby szło to w tą stronę. No bo jak już Bigpoint chce sobie tam zarabiać, no to spoko, tak? I chce wrzucać dużo tego kontentu, który możemy kupić, ale fajnie jakby, tak jak do teraz, była alternatywa w postaci tego, że i tak to możemy zdobyć, po prostu poświęcając trochę więcej czasu. Miejmy nadzieję, że te pay to winowe metody się nie rozprzestrzenią, ale warto zwrócić uwagę, że w ostatnim czasie jest ich więcej. Dotarliśmy do ostatniego tematu i kresu wakacji. Filmów było co niemiara, całe 14, wliczając ten, czyli no na jeden miesiąc 7 filmów. No chyba jakiś rekordzik kanału. Ale wszystko co dobre szybko się kończy. Rok szkolny, plany jak zawsze na starcie ambitne. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie. Natomiast chciałbym, żeby na kanale zawsze był minimum ten jeden odcinek w tygodniu, zapewne w niedzielę o godzinie 12, jak dotychczas. Jak będzie więcej czasu i pomysłów, to tych filmów w tygodniu wiadomo, że będzie więcej. Chciałbym rozszerzyć tą moją działalność internetową też na kanał z newsami, ciekawostkami i przeglądami ze świata gier. Jak już nagram pierwsze filmy, to na pewno dam wam linka, będziecie mogli zobaczyć mnie w nieco innej odsłonie. Dotarliśmy do końca, mam nadzieję, że tematy, które poruszyłem, były ciekawe. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Dzięki za dzisiaj, no i narka.